Tak jak ja widzę, to ten budynek siada. No cudów nie ma, no bo przecież jeżeli to jest...
Pierwszym razem chyba o dwa milimetry się obsiadł, tak?
Tak. Do pół milimetra mówili, do pół.
To na tą kamienicę znalazł się właściciel, tak?
Ciciu, tam popękało.
Gdzie popękał?
Ziemia popękała.
No widzisz?
Ziemia pęka.
No tak jak ziemia pęka, to będą drgania, drgania, coraz bardziej
Popękała.
No to coraz więcej będzie pękało i coraz więcej.
będzie pękało. Będzie się obsiadało.
Ale no mówicie, kolego, czy ty, czy ty zdajesz sobie sprawę, że my tutaj śpimy na bombie zegarowej? To jest, to jest budowa dwudziesty czwarty rok. W dwudziestym czwartym roku zostały wybudowane te trzy budynki. To, to, tak, któryś rok, to co oni myśleli w, w, tamtym, w tamtych latach, że tu się metro będzie?
Zamojskiego tysiąc osiemset.
No kolego, no.
No jak nie?
A, myśleli.
Co pani sądzi o budowie drugiej linii metra?
Uważam, że druga linia metra w naszej dzielnicy Praga jest rozwiązaniem potrzebnym ze względu na to, że rozluźni tłum osób przyjezdnych z okolic Warszawy i pozwoli też łatwiej nam, mieszkańcom Pragi, na dotarcie na drugą stronę części Warszawy.
Na jesieni przeprowadzam się do pracy na drugi koniec Warszawy, a mieszkam po tej stronie i znacznie by to ułatwiło komunikację.
Bo cały czas jeżdżąc jedną linią metra, a następnie autobusami, bardzo dużo czasu się traci. Żeby tutaj, na przykład jak tutaj dojechaliśmy, no to dwie godziny co najmniej jechaliśmy z Wilanowskiej. A tak, a tak to będzie pewnie trzydzieści minut i już, i już się będzie.
Będzie bardzo dużym ułatwieniem i komunikacyjnym, i, i w życiu, bo z tego co wiem, ma tutaj nie być drogi e, naziemnej dla samochodów, ma być jakaś e, obwodnica czy Nie w takim stopniu duże skrzyżowanie jak teraz.
Według mnie trochę y, źle budują tą linię metra, nie pod sensem wykonania, tylko ilości ekip, bo według mnie powinno być tak, że na każdą stację powinna być jedna ekipa, co y, buduje całkowicie jedną stację i roboty by szybciej poszły. W wypadku nie trwałoby to tam te dziesięć lat, tylko z rok, półtora. To te, to te mniej więcej z przykładu wziąłem w Meksyku, jak to robią, bo w Meksyku właśnie tam jest ogroma tych linii metra i to jest tak właśnie łączą stację po stacji, jak jest jakaś przeszkoda, to omijają ją i wracają więcej do punktu wyjścia. Znaczy do punktu wyjścia do... Y, tak jak powinna przebiegać, tylko z mniej więcej małym y, kątem.
Ja się nazywam Marek Schindler. Jestem tutaj inżynierem na zmianie.
Chyba wywiozą.
Generalnie, generalnie jest tak. Obudowa z tunelu składa się z elementów prefabrykowanych betonowych. Które fachowo tubingi się nazywają. A tu jesteśmy teraz w miejscu, które się nazywa tarcza. Jest to miejsce, gdzie się buduje obudowę tunelu. To całe tutaj, to urządzenie się nazywa erektor. Yy, ono może manewrować tymi tubingami w każdą stronę. Yy, serce maszyny, yy, kabina pilota, to jest akurat yy, sztygar z Włoch, Fab, Fabio Bragelli, the best, yy, the best sztygar.
Good morning. <laughs> Anzi, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. And, yy, a to są, tu generalnie jest pulpit sterowniczy, wszystkie przyciski, jak on, jak steruje po prostu pilot. Wszystko jest y, komputerowo zrobione. Tam ma zrobione jest y, podgląd na, y, z kamer, jak urobek z, z tunelu wylatuje. A tu ma też na poszczególne stanowiska pracy na T B M-ie.
Kiedyś już próbowali wybudować w Warszawie metro, pod Wisłą właśnie.
Początki budowy metra, no to były lata czterdzieste, pięćdziesiąte.
No i mieli też właśnie takie straszne problemy, tam jakieś tłumaczyli, tak jak kiedyś słyszałem, że były takie miejsca, gdzie Po prostu kurzawka tak zwana, to jest takie, taki, taki rodzaj piachu, który po prostu nie, nie pozwolił budować, nie dali rady po prostu tego wybudować.
Bo tutaj, gdzie jesteśmy aktualnie, Brzeska Targowa, płynęła Wisła. Tutaj tędy płynęła Wisła. Ona na zakręcie tak się prostowała, trochę podmywała aż pod zamek. Tam już zrobili zapory i tu jest piasek w tym miejscu na Targowej.
Tam później powstały podobno w tym tunelu, który jeszcze był do użytku, taki można było go użytkować, piwnice z winem. Takie, takie po prostu magazyny winne z jakiejś tam jakiegoś producenta.
A stacja była przy Targowej, także musieli młotami rozbijać tą stację betonową, jak robili tą stację aktualnie.
No i z tego, co też pamiętam, to tam w razie wojny tym metrem właśnie miały przejeżdżać pociągi kolejowe ze Związku Radzieckiego, jak front by był na zachodzie. Tak było budowane naprawdę te metro, tak w takiej szerokości.
Później długo, długo nic. No i teraz zaczęli nam <laughs> robić metro.
Czy są jakieś utrudnienia w związku z budową drugiej linii metra?
No wiadomo, przebudowa to nie jest y, nic łatwego dla komunikacji, bardziej jeśli ktoś samochodem jeździ. Teraz polecam rower. <laughs> E, sądzę, że no wiadomo, no ale potem jakie będą korzyści.
Nie jestem najlepszą osobą, żeby na ten temat się wypowiadać, ponieważ ja generalnie nie lubię metra i nie lubię nim podróżować. Ale mieszkam w pobliżu i na pewno wszystko by pozmieniali. Ma to jakiś wpływ na rutynę taką codzienną. To znaczy, że pozmieniały się przystanki i skądinąd mogę tam sobie tramwajem ruszyć, ale skomplikowało to mi, że muszę obchodzić wszystko naokoło pięć tysięcy razy, żeby gdzieś dojść. I to jest trochę wkurzające.
Ciągle jest zamknięty most, weekendy. Nie ma jak wracać do domu do Starego Miasta, trzeba przez ten most iść po prostu z buta.
Tutaj się już dużo mniej ludzi zapuszcza w tą, tą część Warszawy, bo boją się tych wszystkich objazdów. Ja się cieszę, że tu mieszkam, bo przynajmniej je znam <laughs> i wiem, jak się poruszać. Natomiast głównie, głównie się poruszam rowerem, w związku z tym, no powiedzmy, mnie to omija problem ruchu komunikacji. <clears throat> Natomiast mnie osobiście, jako osobę mieszkającą tu, potwornie przeszkadza hałas, bo jest to naprawdę rzecz, która jest cały czas mi towarzyszy i w nocy, i w dzień. Na początku się cieszyłam, że nie będzie hałasu, bo nie będą jeździły samochody, natomiast się <laughs> okazało, że owszem, ruch uliczny wstrzymany, bo roboty, natomiast samochody, które przyjeżdżają na budowę, <clears throat> no hałasują, no i ca-, cała ta pro-, produkcja wielka <clears throat> generuje hałas.
Ludzie, którzy prowadzą tutaj działalność blisko mojego, mojego punktu zamieszkania na ulicy Targowej, no często w ogóle też się skarżą, że jest dużo mniej ludzi, du-, dużo mniejszy obrót, no, jakoś życie zamiera póki co przy tej budowie metra i po prostu, po prostu jest, jest, jest dużo gorzej.
No uważam, że właściwie tak mówię, że Platforma Obywatelska rządzi sześć lat. Zamiast się zająć polityką socjalną dla młodych, bo, bo w ogóle młodzi nie mają pracy, kończą studia, w ogóle wyjeżdżają za granicę. No i powinni właściwie coś tam robić z tym socjalem. A oni natomiast zajmują się związkami homoseksualnymi, zdjęciem krzyża z Sejmu, zamiast, zamiast politykę taką prostrodzinną prowadzić. No.
Wiem, że kilka miejsc tutaj na Targowej splajtowało, chociażby taki optyk Tomek, bardzo przemiły pan, bardzo malutkie miejsce prowadził, no ale nie dał sobie rady z tym. Narzeka pan tutaj w sklepiku pod moim domem.
Tutaj ludzie, z którymi pracuję i ludzie, którzy przychodzą do mnie jako klienci i ludzie, którzy dojeżdżają z przede wszystkim internetu, bo to jest duży minus tego, że nie chcą do mnie dojechać na przykład jak licytują jakiś przedmiot, ze względu na to, że im ciężko jest dojechać, wyjechać, jest dużo właśnie tych objazdów, zakazów i no, po prostu nie dość, że się boją, to i nie chcą po prostu stać w jakichś korkach. No, generalnie dużo na tym tracimy też. Praktycznie mogę codziennie się spotykać z tym, że komunikacja miejska zawodzi. No i przesiadłem się na rower. No, poruszam się rowerem, bo lepiej mi się do pracy dojeżdża rowerem.
Zdrowy tryb życia.
Zdrowy tryb życia ze względu na to, że po prostu no, nie da się ani komunikacją dojechać, ani, ani samochodem zbytnio, cały czas jakieś zakazy, nie da się skręcić, policja łapie, pięćset złotych mandatu, no za dwa razy złapałem, więc no miasto się zasila.
Troszkę się to odbiło na mojej kamienicy, w której to mieszkam. Jest to zabytek, pęka, no i są problemy. Ludzie się musieli wyprowadzać ze swoich mieszkań. Już co prawda wrócili, ale no problemy są.
No ja uważam, że jest potrzebna ta y, druga linia metra, powinno ich więcej być, ale no, troszkę życie utrudnia mimo wszystko ta budowa. No.
Uważam, że metro jest potrzebne, ale nie na Targowej.
Jaka to jest polityka? Jeżeli ja mieszkam, ja widzę rano, ja się boję wstać. Rano po się, po, bo ja nie wiem, czy ja wstanę i to się wszystko nie zarwie. No bo się boję. Rozumiemy?
Tak to wszystko pęka.
Budynek przetrwał wojnę. Pierwsze metro, które zatrzymali, tak samo nie był popękany, tylko teraz nam tak udogodnili. Nie jestem zadowolona z tego metra, pomimo że ono jest potrzebne, ale może nie na Targowej. Wiedząc o tym, że stoi budyn- budynki wszystkie na Piaskowcu, to trzeba było się zastanowić nad tym, co się robi, bo to jest inwestycja potężna i chyba ludzie więcej się liczą jak metro i nasze życie.
Mój budynek pęka, mój, w moim mieszkaniu są pęknięcia. Nie mam żadnego zapewnienia, co się będzie działo dalej, czy w ogóle metro pokryje jakoś koszty naprawy dalej tych budynków. Byłam też na kilku protestach w związku, w związku z budową metra, bo jest wielu ludzi oburzonych tym, co się dzieje. Nikt tutaj jakby nie, nie, nie przejmuje się losem mieszkańców. Tutaj to jest właśnie z, obok mnie budynek, w którym mieszkam, druga część tego budynku. No i tutaj y, zostało, no wyleciało po prostu okno. Tutaj pękł na tyle budynek, że trzeba było eksmitować mieszkańców z góry, zabezpieczyć jakoś okno, dach, no bo tutaj już groziło, groziło jakimś, jakimś zawaleniem czy, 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 czy po prostu nie, jakimś niebezpieczeństwem dla ludzi, którzy tutaj mieszkali. Cały nasz budynek, ściany zewnętrzne w mieszkaniach są pęknięcia mniejsze, większe. No, niektórzy sąsiedzi się nawet, nie wiem, czy wyprowadzili, bo się obawiali, co się dzieje w tych mieszkaniach, czy, czy nawet trudno było mieszkać w mieszkaniu, gdzie jest dziura, przez którą wieje po prostu, tak.
Okay. Za nami znajduje się tarcza Krystyna, która jest w trakcie, w trakcie przechodzenia przez, przez stację. Może powiem, skąd imię. Tarcza Krystyna, mamy cztery tarcze. Annę, która dostała imię na cześć Anny Mazowieckiej, Marię na cześć słynnej polskiej noblistki Marii Skłodowskiej-Curie. Elizabetę, która już niedługo przyjdzie tutaj na stację, dostała ona imię po żonie kierownika tutaj robót tunelowych, Marka Bartondiego. I Krystyna, która dostała imię na cześć Krystyny Krahelskiej. To jest, to była polska intelektualistka, artystka, poetka, która zginęła podczas Powstania Warszawskiego, kiedy była sanitariuszką. Gdzie była sanitariuszką. Została Oznaczona krzyżem walecznym. I co jest ciekawostką, jej twarz nosi Syrenka Warszawska, bo ona pozowała do, do właśnie jako, jako dostała twarz, Syrenka dostała jej imię.
My żyjemy już od września zeszłego roku w tak ogromnym strachu, że obojętnie coś puchło w domu w nocy, to myśmy się zrywali, bo nie wiedzieliśmy, czy już pęka ściana, czy się wali, czy mamy uciekać. Po prostu jesteśmy zagrożeni w dalszym ciągu, bo roboty trwają. Dalej wstrząsy są, może mniejsze jak były przed, ale są wstrząsy i budynek dalej pracuje.
Żeby tu jakiś przyszedł, zrobił zebranie, powiedział, jaka jest sytuacja. Pan, proszę Państwa, macie opuścić jak mieszkania, <coughs> ale zostawiacie swój dorobek życia. Ja, ja się bałem stąd wyjść, bo ja no, zostawiłem swój dorobek całe życie. Mieszkając znów w hotelu, znów się martwiłem, czy to wszystko jeszcze stoi, jak ja przyjdę, czy to, czy to, czy ja będę miał skarpetki wiesz na nogi. No, no i taka prawda.
Mam nadzieję, że prace przy kolejnym odcinku metra będą lepiej zorganizowane niż prace przy tym drugim odcinku metra. I nie wiem, jak gdzieś dalej, ja też słyszałam o wielu, wielu mm, jakichś problemach podczas budowy metra, tak? Tutaj się gdzieś nagle jakieś jezioro podziemne pojawia, tutaj się sypie jakiś budynek, więc mam nadzieję, że jeśli będziemy dalej gdzieś prowadzić metro, nie będzie aż takich, um, takich sytuacji.
Ja będę w kapciach chodzić do metra, to się zmieni. <laughs>
W, w tym środowisku, w którym ja się obracam, wszyscy są zadowoleni z, tego, z budowy metra, ale są również tacy cwaniacy, którzy mają popękane domy i chcą wyłudzić pieniądze od metra, że to niby przez budowę metra. Tak jest właśnie tam po parzystej stronie targowej, bliżej e, Dworca Wileńskiego, bliżej Carrefoura.
Sam jestem ciekawy tego, jak to się rozstrzygnie, ale samo zakończenie budowy metra będzie na pewno bardzo, no, finansowo przede wszystkim odbijemy się od dna.
<laughs> To może tak, a poza tym no, na pewno mieszkania zdrożeją tu w okolicy, tak? No bo jednak będzie to ciekawsze miejsce do mieszkania, bo blisko metro, węzeł komunikacyjny, wiadomo, ludzie przyjeżdżają tutaj e, spoza Warszawy, więc no to jakoś usprawni e, <clears throat> życie. Tylko ja już bym chciała, żeby się to skończyło, <laughs> tak naprawdę.
No to wiadomo, w takim mieście jak my, to nie jest zbyt duże miasto, większe miasta są na świecie i cały czas się metro rozbudowuje, a u nas tym bardziej się powinno rozbudowywać, przecież wszyscy narzekają na komunikację, no to może te metro wreszcie będzie jakieś takie ciekawe i fajne, że nas wszędzie dowiezie.
Mieszkam na ulicy Jagiellońskiej, dawna Świętokrzyska, i bardzo jest, się z tego cieszę, ponieważ wyjdę z domu i będę jechała na obiady. Po prostu dla mnie to wielka wygoda będzie.
No jak się robi, mm, odnawia mieszkanie czy coś, to też jest totalny bałagan. Więc i na Targowej jest trochę przykro, ale poczekamy i będzie cudownie.
Jesteśmy z tamtej strony Wisły z naprzeciwka. Mamy swój fason i swój własny szyk. Gdy nam na wódkę brak, lubimy popić piwka. Wtem nie dorówna nam warszawski żaden łyk.
Dorówna nam warszawski żaden łyk. Rzuć bracie blagie i chodź na Pragę, weź grube lagie, melonik tyż. Zobaczysz plagie, dziewczynki nagie, każda na wagie ma to co wisz. Byle magię i babę Jagię, u nas się bierze pod żeberko i za kark. Więc podnieś flagę, weź na odwagę i chodź na Pragę pod Luna Park. Nas tam nie bawi żaden bajc i żadne radio, tylko harmonia to instrument nasz. A kiedy bracie tańczysz z naszą Leokadią, to wtedy w łapie najmniej ze sto kilo masz. Rzuć bracie blagie i chodź na Pragę, weź grube lagie, melonik tyż. Zobaczysz plagie, dziewczynki nagie, każda na wagie ma to co wisz. Byle łamagie i babę Jagię.